Witam was bardzo serdecznie. Wraca scena. Kontynuuję ten odcinek od razu zaraz. Kontynuuję sobie spokojnie. Um, co mogę zrobić? Serdecznie was zaproszę do obejrzenia. No i mam nadzieję, że tym razem nie, nie będzie to trwało z pięć godzin czy więcej. Tylko szybciutko skończymy tę misję. Znaczy szybciutko, wiadomo, żeby nie trwało to zbyt długo. I najlepiej jakbyśmy tego nie, nie zginęli tutaj kilkakrotnie, jak to zwykle bywa z nami. Ale zobaczymy. Tu coś mamy do włączenia? Chyba nie.
Im prędzej wyniesiemy się z tego zamarzniętego świata, tym lepiej.
Mam na sobie kombinezon ochronny, a i tak zmarzłam.
Oj, ty, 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 ja cię rozgrzeję, hehe. Mm, dobrze, otwieramy.
Przykro mi, Shepard. Mamy rozkazy od Benezji. Ognia!
A, nie ma problemu. Ciebie pierwszego zabiję, tak dla przykładu.
Zniszczę cię!
Gdzie jesteś? Umarłeś, mam nadzieję. Wow, ale oberwał. Jeszcze, teraz ty. Dobra. Hmm. Było trzeba ze mną tutaj nie zadzierać. No pech. Och, wierzę. Jest tu kto jeszcze? Yo.
Gotowy.
Okej, chyba ich zabiliśmy wszystkich na śmierć. To nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A i tak szybko się nie poddają, jak widzę. Mogę już zapisać? Mogę. Proszę. Nie, nie mogę, cholera. Szkoda.
Robi się!
A teraz mogę zapisać? Już nie ma przeciwników. Niestety nie. Fuck this. Ale już powinienem móc. Dobra. Zapisujemy. Jej. Dobra. Jedziemy dalej. Yo, yo. Okej. Yy, mam nadzieję, że ten save mi się przyda i nie będę musiał słuchać pięćdziesiąt razy jakieś tam, znaczy słuchać, zabijać ich pięćdziesiąt razy. Obym za pierwszym razem to przeszedł, ale nie wiadomo. To skacze cały czas. <laughs> Jakaś taka naładowana energią jest ponadprzeciętnie. Dobra, chodźmy. Idziecie? Chodźcie, dobra, ładnie. Yy, jest tu kto?
Rozpocznijmy. Jakiś pistolet jest? Sprawdźmy. Oddział. E, punkciki rozdaję. No, nie chciałem, ale przy okazji jak już tu jestem, rzut. E, a ty, ty co chcesz? Jeden punkcik tylko. O, sopiutko. Mm. O, okej, dobra, niech działa. Ja już rozdałem, widać. E, ekwipunek. Biorę wszystko. Tali, tali, tali. Twój pistolecik jak tam? Słabszy jest, dobra. To nie sprawdzam dalej nawet. Mm, tutaj? Miałem iść? Tutaj, mam nadzieję, że tutaj. Okej, <laughs> okay, szybko giną. Strasznie szybko giną. Mm, mm, Biegnijmy. Dziwna jaskinia. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby robić taki sobie niby budynek, a tu za chwilę przejście z jaskini jakiejś dziwnej. Turianin jakiś? Czy mi się zdawało tylko? Pokaż się ty. Ono tu. Ta, Turianin. O. Um, gdzie jest coś tutaj do otwarcia? Nic nie ma chyba. Tutaj co jest? O. Winda. Gdzie ja mam jechać tak w ogóle? Do jakiejś tam mesy wracam. No dobra, no to wracam do mesy. Mesy, mesy, mesy. O, o, o. Bium, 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 bium. Bium, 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 bium. Och, jesteśmy. Teraz gdzie mamy iść? E, nie wiem gdzie. Wyłączmy to. Coś mi się wydaje, że chyba wiem już gdzie mam iść. Do tego zabezpieczonego laboratorium. No okej. Biegnijmy tam, więc. Wow. Tam nie możemy. Więc chyba tutaj. Tak, raczej tak. Chociaż może nie. Tak, tutaj. Jej! Jestem taki mądry. Mądry taki, no, no, no. Hmm. Czy my ostatnio tutaj tych wieżyczek nie zabijaliśmy przy okazji? Czy my tędy nie szliśmy? Takie trochę déjà vu, ale cóż.
Serio chyba tędy szliśmy. No ja pierniczę. No nie, chyba nie, ale... Wow, to miejsce wygląda identycznie. Serio, wow. Wow, wow, wow. Normalnie głowę bym sobie dał uciąć, że tędy szliśmy już. <laughs> To jest ciekawe. Lecimy. I w dół. Dobra. Plan jest taki. Przekonujemy matkę Benezję, że jest z nami. Pomaga nam. Zabijamy Sarena i jest okej. Taki jest plan. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zobaczymy. Ej, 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 jakie déjà vu w ogóle. Ho, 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 ho. Przecież ja tu byłem. Miałem rację, wiedziałem, że nie zgłupiałem. <laughs> Ale chyba to było zamknięte ostatnio, czy mi się tylko zdawało. Możliwe. O, jest i to.
To zaszczyt być matką. W stwarzaniu tkwi siła. Móc nadawać kształt życiu. Obrócić je ku szczęściu lub rozpaczy. Jej dzieci miały stać się naszymi dziećmi. Miały polować i zabijać wrogów Sarena. Nie weźmiesz mnie na współczucie. Niezależnie od przebiegu rozmowy.
Liara przybyła tutaj, bo tego chciała. Nie prosiłem jej.
No nie w ogóle.
Naprawdę? Co im powiedziałaś, Liaro?
Co mogłam powiedzieć, matko? Że jesteś szalona, zła? Miałam wyjaśnić, jak cię zabić? Co mogłam powiedzieć?
Chcesz walczyć przeciwko oddziałowi komandosów Asari? Niewielu ludzi miało okazję.
Nie wierzę, że mogłabyś zabić swoją własną córkę.
Powinnam być wobec niej bardziej surowa.
Ona mnie zatrzymała w miejscu. O nie. Jaka awangarda w kuchni.
Zniszczę cię!
Zniszczę cię. Co muszę zrobić? Moc A. Ona ma jakąś moc ponad, ponadprzeciętnie dużą. Je, je, tam, tam te sprawy. Czyli musimy ją przetrzymać na razie. A może rozdam sobie punkciki, jak już tu jestem. <laughs> Tak przy okazji punkciki. No to jest zawsze dobry sposób. Mm. Okej, tu nie mogę rozdać. Liaro. W to ci rozdam. Tali. Eee, masz to, proszę.
Zniszczę cię!
Zniszczę cię.
Nie masz szans.
Nie masz szans. Gdzie ta stoi?
Nie masz szans.
What? <gasps> Jakiej moc spadła? No nie. Ona ich przywołuje, czy co? <laughs> Spoko, może być. Gdzie jesteście? Tutaj, dobrze. Nie zabijaj mnie.
Dobra, giń, okej. Ach, musimy jeszcze tych zabić. No. O, jeszcze mniej mocy ona ma. Ona, jak ona jest słabiutka, no nie. Myślałem, że już się po tej pierwszej rozmowie uda ją powstrzymać, że ona się przyłączy do nas i będzie tak fajnie. Będziemy jedną wielką rodzinką i w ogóle będziemy, zostaniemy przyjaciółmi. A ona chce nas zabić. Raczej nie tak robią to przyjaciele. Raczej, nie wiem. Może się mylę. Mogę ją do niej strzelać już? Nie, nie mogę jeszcze. Oh yeah! Już?
Sarena nie da się powstrzymać. Jego światło wypełnia mój umysł. Wszystko jest jasne, jasne, jasne.
Rakni nie chciały z tobą współpracować. Dlaczego ja miałbym?
Nie zdradzę go. Nigdy.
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 Słuchaj. Szept Sarena nadal brzmi w mojej głowie. Mogę przeciwstawić się presji. Na krótko. To jest zbyt silne.
A więc znów zwrócisz się przeciwko mnie.
Tak, ale nie z własnej woli, Shepard.
O.
Saren wpływa na istoty. Z czasem zaczynają go wielbić, czcić. Gotowi są zrobić dla niego wszystko.
No nie.
Kluczem do tajemnicy jest suweren. To gigantyczny pancernik o niezwykłej mocy.
Suweren jest inny. Skąd się wziął?
Nie wiem. Gety go nie zbudowały. Jego technologia jest znacznie bardziej zaawansowana. Im dłużej pozostajesz na pokładzie, tym bardziej wierzysz w argumenty Sarena. Siedzisz u jego stóp i uśmiechasz się, chłonąc każde jego słowo. Przysłał mnie tutaj, żebym odnalazła przekaźnik Mu. Uważa, że doprowadzi go do Ilos i kanału. Miałam odnaleźć lokalizację przekaźnika masy Mu. Dane na jego temat zaginęły tysiące lat temu.
Ej, przy przed chwilą był inny tekst na ekranie niż to, co ona mówiła? Czy mi się... Czy ja po prostu kurwa czytać nie umiem? Bo to jest... What the fuck?
Ktoś na Noverii się dowiedział?
Dwa tysiące lat temu zamieszkiwały tu Rakni. One znalazły przekaźnik. Rakni dziedziczą wspomnienia przodków. Królowe pamiętają życie swoich poprzedniczek. Wydobyłam lokalizację przekaźnika z umysłu królowej.
Aha.
Nie byłam delikatna.
Możesz jeszcze wszystko naprawić. Przekaż mi te informacje.
Nie byłam sobą, ale powinnam bardziej uważać. Dane zapisałam na dysku optycznym. Weź go!
Na płycie D V D.
Proszę!
Wiedza na temat miejsca, gdzie znajduje się przekaźnik, to za mało. Dokąd planował udać się później?
Nie wiem, gdzie ruszył Saren. Musisz się tego szybko dowiedzieć. Przekazałam mu współrzędne przed waszym przybyciem. Musisz powstrzymać mnie. Nie mogę. Czuję jego kły na karku. Palce na mojej szyi. Musisz. Och, musisz.
Matko, ja! Nie odchodź! Walcz z nim!
Zawsze byłam z ciebie dumna, Liaro.
O nie.
Giń!
Giń. Zabijcie ją na śmierć. Jep. <laughs> Jep. Umarł w butach normalnie. Zniszczę cię. No nie, ta tarcza. Jezu, bariera jest za mocna. Okej, umarli.
Już nie mogę. Musisz go powstrzymać, Shepard.
Trzymaj się. Mamy Mediżel, może moglibyśmy...
Nie. On nadal tkwi w moim umyśle. Nie jestem do końca sobą. Nigdy już nie będę.
Matko!
Dobranoc, moje dziecko. Zobaczymy się znów. O świcie. Nie ma światła? Mówili, że będzie. A!
O. Dobra, kolejny poziom, fajnie, jej, rozdamy sobie dwa punkciki. Eee... Yy... Yy... Mm. Co my możemy zrobić? W tej chwili rozdamy punkcik w... Hmm. Nie rozdamy. Poczekamy. Co jest filmik znowu? Wow.
A ta co została? Wytyfy? Wytyfy is that? Zastrzel, zastrzel, zastrzel. O, ale będzie rozmowa. A, już czaję, okej.
Ta służy nam za głos. My nie umiemy śpiewać. Nie tak nisko. Wasza muzyka jest bezbarwna.
Że co? Jaka mu?
<laughs> Zjarana.
Wasz sposób porozumiewania się jest dziwny, płaski. Nie barwi powietrza. Gdy my mówimy, wszystko tańczy. Jesteśmy matką. Śpiewamy tym, których pozostawiliśmy za nami. Dzieci, które na zawsze umilkły. Jesteśmy Rakni.
Jak to możliwe, że mówisz przez nią?
Nasz gatunek śpiewa, dotykając myśli. Uderzamy w struny. Ona to rozumie. Nie potrafi oprzeć się namowom. Ma kolory, których nie umiemy nazwać. Ale jej koniec jest bliski. Jej muzyka brzmi gorzkawo, brzmi pięknie. Nie jesteś w zgodzie z tymi, którzy chcieli nas kontrolować. Co zaśpiewasz? Uwolnisz nas? Czy znów mamy zniknąć?
Patrz! Zbiorniki, kwas, wystarczająco silny, by zabić każdą istotę. Musieli wiedzieć o ryzyku. Chcieli się zabezpieczyć.
Popełnili błąd. Pozwolili, by kroganie posunęli się za daleko. To szansa dla nas, by dać jej zadośćuczynienie. Ona nic nam nie zrobi.
Twoi towarzysze usłyszeli prawdę. Możesz nas uwolnić lub sprawić, że nasz lud znów stanie się wspomnieniem.
Mm. Szczerze, to... Tak.
Nie zniszczę całej waszej rasy. Odejdziesz wolno.
Dasz nam szansę, by komponować od nowa? Zapamiętamy to.
O, słodziak.
O twoim przebaczeniu śpiewać będziemy naszym dzieciom.
Mogłem wzią- wziąć tą odpowiedź u góry. To bym dostał jeszcze te punkciki fajne, ale wydaje mi się, że ta była dobra. Wydaje się, że to mogła być zła decyzja, że oni tam później się rozmnożą, będą nas zabije, zajebać, wszyscy, będą chcieli nas wszystkich zajebać. Będzie, jak, będzie, i będzie, będzie problem z nimi jak z kroganami, ale... Nie, wątpię. Ja, ja nie chcę, nie chcę, żeby ona ginęła i w ogóle te sprawy. Uważam, że lepiej zrobiłem, pozwalając im uciekać. Dobra.
Nie podoba mi się to miejsce. Zbyt wiele mrocznych tajemnic.
Zima szybko się nudzi.
Co ciekawe, jak ostatnio przychodziłem, to byłem tutaj z Wrexem i z Tali chyba. W sensie, że nie było, nie było tej Liary i po prostu matka Benezja mówiła do mnie. Nie, nie do Liary, bo chyba jej nawet jeszcze nie miałem, bo poszedłem najpierw tutaj, a później dopiero misji, misję dla niej zrobiłem. I szczerze mówiąc, to wyglądało tak, że matka podobnie mówiła, ale tak bardziej, mniej sentymentalnie, tak mniej z takim uczuciem. A po drugie, kiedy Wrex mówił o tym, że lepiej, że możemy, że to jest kwas, że możemy ich zabić, to tak naprawdę on, po tym jak kazałem uratować ich, on powiedział, że, że zgłupiałem, czy coś takiego. No więc troszeczkę różnicy jest. Mm. Fuck. Okej, dostałem coś. No to co, spieprzamy stąd chyba. O nie, jeszcze to jest. O, dobry moment. <laughs> Okej, chodźmy stąd. Nie ma co tu siedzieć. Było fajnie, pogadaliśmy sobie, <laughs> że tak powiem, ta, Tali nie, Liara spotkała swoją matkę, haha, pośmialiśmy się. Dobrze. W razie coś, to cieszę się bardzo. Miło było ją poznać. Bardzo miła osóbka. Fajnie, że nie chciała nas zabić, ale jednak chciała nas zabić. <laughs> Ogólnie to uważam to spotkanie za plus. Bardzo miła osoba. <laughs> Bardzo miła, bardzo. Wracajmy do bazy może. Tylko pewnie będę musiał iść... Nie, nie mówcie, że będę musiał tak po prostu iść samemu. Eee, dobra. Nie, to nie ta winda. <laughs> Tam nie idziemy. U, tutaj jest ta. Chciałem iść tam do windy, myśląc, że to jest ten już przejazd, a przecież przejazd jest tutaj. Dobra. To dobrze. Jedźmy. Szybko. Wow. Mam nadzieję, że od razu mnie do bazy przeniesie, w sensie do bazy, do statku. Chociaż jak widzę, chyba nie. Jedźmy. I bzium. Co tak wolno? Bzium. Przyś-, przyspiesz. Bzium. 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 Dobrze. Chyba będzie na statku już.
Co dalej, komandorze? Ruszamy do przekaźnika.
Przekaźnik Mu łączy dziesiątki systemów. Dopóki nie poznamy celu Sarena, tracimy czas.
Komandor ma rację. Nie ma co się śpieszyć. Najpierw musimy dowiedzieć się więcej o Sarenie.
Od kiedy dowodzisz? Shepard nie jest już dowódcą?
Williams, wszyscy jesteśmy po tej samej stronie. Ona tylko próbuje pomóc.
Wybaczcie, komandorze.
To wyjątkowo trudna misja. Wszyscy się denerwujemy. Odpocznijcie trochę. Załoga, rozejść się.
Raporty z Noverii w drodze, komandorze. Mam powiadomić Radę?
Ajo, zaszaleję.
Przełącz ich, Joker.
Już łączę, komandorze.
Czy ten raport jest prawdziwy, komandorze? Odnaleźliście Rakni na Noverii?
Królowa na wolności. Zdajesz sobie sprawę, co to znaczy? Ile czasu upłynie, nim ponownie rozplenią się po galaktyce?
Ta królowa jest inna. Rozumie, dlaczego jej gatunek musiał odejść w zapomnienie.
Mam nadzieję, że masz rację, Shepard. Jeśli nie, nasze dzieci zapłacą wysoką cenę.
Oj, mam nadzieję, że, mają, że ma, mam rację i Rakni nic nie zrobią.
Będziemy czekać na kolejny raport, komandorze.
Bo z tego co wiem, to chyba Rakni no po prostu nam pomoże. Ale to nie jest pewne, to nie jest pewne niestety. Tak czy inaczej, serdecznie dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do kolejnego odcinka Zagrajmy w Mass Effect jeden. Do usłyszenia, cześć!